Czekam więc na decyzję pierwszej partii, powinna być to partia lewicowa, o wprowadzenie kwot w głosowaniach na stanowiska w partii, do zarządów, do rad naczelnych. Dziękuję za te oklaski. Martwię się, że tylko płyną z części sali. Dość maskulinizmu i męskiego szowinizmu. Dość niedoceniania tego potencjału, który stanowi 50% lepiej wykształconych osób w Polsce. Lepiej wykształconych osób. Ponad 50% powiedziałem. Tak jest. Niezastąpiony w kwestiach informacyjno-faktograficznych Tadeusz Iwiński podpowiada 51% polskiego społeczeństwa lepiej wykształconego. I proszę Państwa, tu nie chodzi o gesty, tu nie chodzi o kolejne akcje, które będą wyłącznie spektakularne czy PR-owskie. Tu chodzi o rzeczywiste podejście do problemu kobiet, do problemu miejsca kobiet w życiu politycznym, ale także w życiu gospodarczym. O płace dla kobiet, o stanowiska i o przyjęcie takiego systemu, który będzie pozwalał kobiecie łączyć działalność zawodową z macierzyństwem, czyli z tą rolą, w której jest niezastąpiona i mimo wszelkich starań niezastąpiona pozostanie. Otóż, proszę Państwa, dokończenie emancypacji kobiet, temat kolejny, ostatni, który bym sugerował jako ważny dla alternatywy politycznej, to jest wyrównanie tych różnic regionalnych, które są bardzo widoczne. To będzie element też wyborów samorządowych, ale myślę, że postulat, aby Polska rozwijała się w sposób zrównoważony, jest niezwykle ważny. Żebyśmy nie tworzyli oaz bogactwa i istotnych oaz biedy, bo to niestety staje się, to widać. Muszę powiedzieć, że okres ostatnich 20 lat był w sumie okresem wyrównywania szans w większym stopniu niż nam się zdawało, a ten okres wejścia do Unii Europejskiej, ja mam propozycję, niech pani tego pilota da Jerzemu Szmajdzińskiemu, bo on ma odpowiedni wzrost, żeby to jakoś uruchomić. Ale to proszę za moim pozwoleniem, proszę bardzo. Jurek, pomóż, bo dziewczyna skacze do góry, a nie może tego... Ja myślałem, proszę Państwa, na początku, że to są sygnały, że powinienem kończyć, ale okazuje się, że chodzi o klimatyzację. A więc lista poważnych tematów, które lewica powinna wypowiadać, i jestem przekonany, że blisko jest już takiej dojrzałości programowej, ażeby to się stało, ponieważ pracują różnego rodzaju zespoły, grupy, sam jestem związany z grupą, którą kieruje pan profesor Janusz Reykowski. Jesteśmy blisko wypracowania odpowiedzi na bardzo wiele pytań, które dalece wykraczają poza scenę polityczną Polski, które należą do tych współczesnych, ważnych, globalnych problemów.
I chcę też powiedzieć jedno, nie ma żadnego powodu, i tu bym chciał takiego optymistycznego ducha Państwu przekazać, nie ma żadnego powodu sądzić, że oto dominacja dwóch partii prawicowych, czy partii prawicowej i centroprawicowej, to jest ten finał historii, to jest ten, jak Fukuyama mówił, koniec historii. Nie. To jest jeden z etapów kształtowania się polskiej sceny politycznej, ale dalece nie zakończony. Polska, gdyby spojrzeć na poglądy społeczne, tak naprawdę ma miejsce dla czterech plus jednej partii. Te cztery partie to z jednej strony narodowa katolicka prawica w sensie światopoglądowym i egalitarna czy wręcz populistyczna w programie ekonomicznym. To jest PiS i wszystko, co jest na prawo od PiSu. Po drugie, to jest prawica, która jest światopoglądowo konserwatywna i liberalna ekonomicznie. To jest część Platformy, nie chcę wymieniać nazwisk, bo nikomu nie chcę robić reklamy, no ale domyślamy się, o którą to część Platformy chodzi. Trzecia partia to jest partia, która światopoglądowo jest dużo bardziej laicka, a ekonomicznie liberalna. To też dzisiaj mieści się w dużej mierze po stronie Platformy, choć w przeszłości tej szerokiej koalicji SLD-owskiej czy SLD z roku 99 było to również częścią naszego elektoratu, żeby była jasność. I jest to miejsce dla światopoglądowo laickiej, nowoczesnego wyborcy, który jest właśnie przeciwko wykluczeniu, za równością szans i tak dalej, a ekonomicznie jest to rozumny, rynkowy egalitaryzm, a więc połączenie zasad zdrowej gospodarki rynkowej z odpowiedzialnością państwa za wyrównywanie szans i za cały program społeczny, który powinien być przez państwo proponowany i kontrolowany, jeżeli nie może być w całości przez państwo przejmowany. To jest miejsce dla lewicy. Ta partia plus jeden to jest oczywiście Polskie Stronnictwo Ludowe, które tak długo, jak nie będziemy im zabraniać stosowania wspierania się rodzinnego, będzie istniało na polskiej scenie, dlatego że naturą tego ugrupowania, co trzeba docenić, co jest docenić, to jest wielka wzajemna lojalność i solidarność i myślę, że lewica, gdyby trochę, może nie tego właśnie wzajemnego wspierania się bliskiego nepotyzmowi, ale dobrej zasady solidarności wewnętrznej od PSL-u przyjęła, to nie zaszkodziłoby to lewicy, ale to temat na inną rozmowę. Jeżeli więc ta scena polityczna kształtuje się, czy elektorat kształtuje się w taki oto sposób, to niewątpliwie miejsce dla lewicy jest. Jeżeli to miejsce dla lewicy jest, potrzeba dla tej lewicy programu, o którym mówił Grzegorz Napieralski, o którym wspominałem ja. Potrzeba dla tej lewicy współdziałania, a więc otwartości na inne ugrupowania. Ja nie chcę wracać do żadnych koncepcji koalicyjnych, bo za dużo by to wywołało dzisiaj dyskusji, ale ja nie mam żadnej wątpliwości, że lewica ma szansę o tyle, o ile będzie otwarta i będzie umiała znajdować porozumienie zarówno z innymi ugrupowaniami, jak i ze związkami zawodowymi.
Po trzecie, ta lewica musi mieć wierzących w swój program, wierzących w siebie, wierzących w sens swojej działalności liderów. Dlatego, że jeżeli jesteście nieprzekonani do własnych wartości, do własnej przeszłości, do tej dobrej przyszłości, którą oferujemy, nie mamy szans przekonania kogokolwiek. Przekonanie nas samych, przekonanie wewnętrzne jest podstawą, żeby być skutecznym politykiem i wiarygodnym politykiem. A więc ja życzę liderom SLD, żeby pokazywali to właśnie najgłębsze przekonanie, największą determinację, że to, o czym mówią, będą wcielać w życie, że to, co proponują, staje się ich naprawdę programem, że lewica będzie tą pierwszą partią w Polsce, która powie tak dla programu, nie dla PR-u, bo naprawdę od tego PR-u można już dostać mdłości. I ponieważ jest to spotkanie jubileuszowe, to na koniec uwaga do nas, weteranów walki, pracy. Moi drodzy, lewicy potrzeba uporządkowania również tych frontów historycznych. Ja rozumiem konfuzję młodych ludzi, którzy są pytani o rok 89, 90 i później, no bo cóż oni mogą powiedzieć? Nie dlatego, że są niedokształceni, bo są świetnie wykształceni, tylko nie mają emocjonalnej więzi z tym czasem. I często takie to są właśnie trochę z jednej strony wypowiedzi niepełne, które nas nie zadowalają, a z drugiej strony ucieczka od tego, co też jest niedobre, no bo trudno udowodnić, że jakakolwiek formacja polityczna zaczęła się dzisiaj czy wczoraj. Ale oczywiście trzeba pomóc w tym, aby ta przeszłość była opisana w sposób uczciwy, zgodny z faktami, prawdziwie, ale także z taką żelazną zasadą wzajemnego szacunku. Wzajemnego szacunku, którego czasami w środowiskach nie tylko lewicowych, ale w ogóle w Polsce brakuje. Otóż chcę wam powiedzieć, że niedawno byłem na takiej dużej uroczystości, ponad 1000 ludzi w Waszyngtonie, wręczano nagrodę Bushowi seniorowi i Kohlowi za ich wkład w dwudziestolecie. I przemawiali tam różni ludzie. Clinton mówił o Bushu, inni mówili o sobie, wszyscy mówili o sobie bardzo dobrze. Profesor Brzeziński wygłaszał laudację o Kohlu i siedzieliśmy razem. Ja mówię do profesora Brzezińskiego, wie pan, co jest naprawdę w Ameryce imponujące? Że wy o sobie potraficie tak dobrze mówić za życia, bo u nas to zazwyczaj tylko na pogrzebie. A to już z punktu widzenia nieboszczyków, szczególnie tych niewierzących, to jest mała radość, bo jeżeli ktoś jeszcze wierzy, że coś dalej i po tym jest, no to pół biedy, ale jak nie wierzysz, to właściwie już do ciebie to nie dociera. Mój postulat więc jest taki, żeby nie zamazując tych sporów, które miały miejsce, tego wszystkiego, co się działo, żebyśmy w tych relacjach historycznych wykazali wiele szacunku wzajemnego i wiele również tej właśnie dumy i godności z osiągnięć, które mamy i które niewątpliwie są poza wszelką wątpliwością.